Witam, z tej strony Antek. W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać stan czereśni na dzień 15 września. Jesteśmy w Wielkopolsce i tu ta wegetacja dosyć długo trwa. Jest cieplej jak w innych rejonach kraju. Tu akurat jesteśmy przy odmianie Vera. Jak widać, drobna plamistość dosyć mocno tu wchodzi. Liście są mocno porażone. Czubki wszędzie są już praktycznie ogołocone. Także robi tu się jesień, a jeszcze praktycznie mamy lato. Może nie. A tutaj z lewej strony jest odmiana Vanda. Liście całkiem zielone, czubki wszędzie ładnie, wszystko się trzyma. Żadnej plamistości tu nie widać. Gdzieś pojedyncze przypadki, ale drzewa całkiem zdrowe są, liście tak samo. No przede wszystkim o liście mi chodzi w tej chwili. Zapąkowanie dosyć ładne. I co jest powodem? Obie odmiany były pryskane na kwitnieniu, po kwitnieniu w czasie wzrostu owoców, po zawiązaniu owoców praktycznie. I ja myślałem, że ta Vera tutaj będzie owocowała po Wandzie równo z Wandą, a okazało się, że do zbioru jest przed Wandą. No i ze względu na karencję płynów grzybobójczych, tu oprysk przed zbiorami odpuściłem, a tutaj Wandę już normalnie opryskałem. I jeszcze tu jeden oprysk zrobiłem już po zbiorach czereśni. Końcem lipca wszystko opryskałem równo. Także widać, że tu przy czterech zabiegach grzybobójczych liście całkiem ładne, zdrowe są i fotosynteza to trwa na całego. A tu przy tych werach, gdzie zabrakło jednego oprysku przed zbiorami owoców, to już się robi praktycznie jesień. Tu już liście opadają na całego, drobna plamistość szaleje i tak dalej. I teraz takie drzewa, gdzie te liście opadają przed czasem, gdy przyjdzie jakaś silna zima, to dużo łatwiej wymarzną od tych, które do samego końca ładnie sobie asymilowały wszystkie składniki. One tu dłużej się odżywiały, są zdrowsze, łatwiej wejdą w zimę, lepiej zapąkują sobie pączki kwiatowe. Jak widać, w dzisiejszych czasach tej ochrony grzybobójczej to nie można sobie odpuszczać, bo w przeciwnym wypadku skutki są takie, że liście przed czasem opadają, drzewa później zimą wypadają, nie wiadomo dlaczego, a to wszystko jest dlatego, że już są osłabione przed zimą. Jeżeli przyjdą jakieś silne mrozy i tak dalej, gdzieś susze i tak dalej, drzewa są słabo zaopatrzone w wodę, to wszystko się później kumuluje i właśnie to jest odpowiedź, dlaczego te drzewa czereśniowe tak łatwo wypadają.
Trochę tu można by było jeszcze z chwastami powalczyć, ale tu takim tematem dzisiejszym to było właśnie, co może się stać, gdy odpuścimy sobie właśnie ochronę grzybobójczą w czasie czereśni. Bo tu zabieg po zbiorach był wykonany, ale to wszystko już było za późno i za mało. I tu zdrowiutkie liście. A tutaj, a tu już jesień, to już zima się zbliża. Także pozdrawiam.